Najszczęśliwsi ludzie na ziemi to Finowie, Duńczycy i Norwegowie, wynika z raportu O N Z. Uwzględnił sześć wyznaczników. Dochód narodowy na głowę mieszkańca, długość życia, szczodrość, swobodę w podejmowaniu decyzji życiowych, wsparcie ze strony władz i mieszkańców oraz poziom korupcji. Kluczem do szczęścia dla Finów, Duńczyków i Norwegów jest lenistwo. Duńskie hygge podbiło świat prostotą. Każdy chciał być jak szczęśliwy Duńczyk. Księgarnie zalały poradniki życia w zgodzie z hygge. Szczęście po duńsku to błogostan. To właśnie znaczy słowo hyggelikt. Radość daje lenistwo, chwila oddechu. Najlepiej z kubkiem gorącej czekolady i pod kocem. Na całym świecie powstawały restauracje w stylu hygge. Popularny sklep mebli miał kolekcję w tym stylu, a samo określenie uznano za słowo roku. Aż przyszedł czas na refleksję. Hygge czy lagom to szczęście dla mieszkańców ziem mlekiem, miodem i ropą płynących. Łatwo leżeć plackiem pod kocem, gdy nam nic nie brakuje. Ale filozofia lenistwa Skandynawów jest nierealna na innym gruncie. Wtedy na rynku pojawiła się alternatywa, tym razem po polsku. Kanał B B C Travel stworzył film reklamujący wyjazdy do Polski. Oprócz smacznego jedzenia i zabytków reklamował polską filozofię szczęścia, którą brytyjscy eksperci uznali za uniwersalną. Jaki jest polski klucz do szczęścia? To ułańska fantazja i życie z maksymą jakoś to będzie. O filozofii szczęścia po polsku powstał poradnik, też reklamowany i komentowany przez brytyjskie media. W książce Jakoś to będzie, szczęście po polsku Beata Chomontowska i Dorota Gruszka przekonują, że rodacy jak nikt inny potrafią rozwiązywać problemy, stawiać czoła przeciwnościom losu i iść do przodu. Z sukcesem. W haśle Jakoś to będzie jest Polska w pigułce. Słychać optymizm i pesymizm zarazem. Nie będzie łatwo, ale damy radę. Jak wskazują Brytyjczycy, to filozofia charakteryzująca naród, który przecierpiał tak wiele. Polacy jak Feniks z popiołów podnosili się po każdej przegranej. Rozbiory, wojny, komunizm – to wszystko sprawiło, że Polak poradzi sobie w każdej sytuacji. Bo musi. Jednak mimo wielkiego zainteresowania polskim hygge, w raporcie O N Z plasujemy się dopiero na czterdziestym drugim miejscu, a Polacy wcale nie uważają, że wygrali los na loterii. Może dlatego, że zasada jakoś to będzie lepiej sprawdza się w ciężkich czasach. Może Polakom radzącym sobie, gdy trzeba sięgnąć po szablę, gorzej się wiedzie, gdy nie ma o co walczyć. A może nie jesteśmy świadomi swego szczęścia, które wmawia nam świat. Szczęście to trwa krótko. Szybko przyzwyczajeni do dobrobytu już go nie dostrzegamy i musimy szukać kolejnej przeszkody.
Czym jest szczęście i jak je osiągnąć? To zależy od kultury, wyznawanej religii, czasu czy nawet stylu życia. Buddysta upatruje szczęście w wyzwoleniu się od wszelkich pragnień. Zapewnia to spokój i pomaga w osiągnięciu nirwany. Ale takiego błogostanu nie potrzebuje zwykły przedstawiciel amerykańskiej klasy średniej. Woli żyć zamożnie i spełniać się zawodowo. A może szczęścia nie da się osiągnąć? Arystoteles twierdzi w etyce nikomachejskiej, że szczęście jest działaniem duszy w zgodzie z doskonałą cnotą. Człowiek może ćwiczyć się w szczęściu, jeśli w pełni angażuje się w życiowe czynności. Jest to działanie zgodne ze swoją naturą, doskonalenie się. Starożytnymi znawcami problemu byli Epikurejczycy. Szukali szczęścia w przyjemności. Epikur skupiał się na życiu doczesnym. Miał jak na swoje czasy oryginalne podejście do tematu życia po śmierci. Po prostu nie wierzył w życie pozagrobowe. Za to chrześcijaństwo i islam właśnie kwestię życia po śmierci uznają za podstawową. W kontakcie z Bogiem i postępowaniu zgodnie z Jego wytycznymi widzą drogę ku szczęściu wieczystemu. Święty Tomasz z Akwinu rozróżnia dwa rodzaje szczęścia. Dwojaka jest szczęśliwość, niedoskonała, jaką możemy mieć w tym życiu, oraz doskonała, która polega na oglądaniu Boga. O rodzajach szczęścia mówi filozof Władysław Tatarkiewicz. To może być pomyślność w potocznym rozumieniu, ale także głębokie doświadczenie stanu błogości i zaspokojenia. Szczęście może przynieść posiadanie największej ilości dóbr, jakie może mieć człowiek. A wreszcie szczęście daje zadowolenie z życia. Tatarkiewicz przywołuje na dowód słowa Goethego o tym, że czuje się szczęśliwy i pragnąłby swoje życie przeżyć ponownie. Psycholog Abraham Maslow zastanawia się, jakie potrzeby człowiek winien zaspokoić, żeby czuć się spełnionym. To potrzeby czysto fizjologiczne oraz bezpieczeństwo, miłość, szacunek i samorealizacja. Podobnie widzi szczęście wybitny psycholog Erich Fromm. Twierdzi, że człowiek tylko wtedy jest szczęśliwy, kiedy interesuje się tym, co tworzy. Jednakże szczęście nie jest czymś danym. Trzeba na nie ciężko pracować. Nie zależy od okoliczności przyrody, tylko od nas samych. O ćwiczeniu się w szczęściu mówi też Carl Gustav Jung. Jest ono możliwe, jeśli umiemy zrozumieć swą duszę. Bez samopoznania nie osiągniemy owej tak zwanej eudaimonii. Dopiero jednocząc się ze swym głosem wewnętrznym możemy być szczęśliwi. Jednak nie chodzi tu o pustą radość, a raczej pełne i rozumne doświadczenie życia. Podążanie za pragnieniem duszy tworzy pełnię i daje człowiekowi zdrowie psychiczne. Szczęścia nie ma bez samopoznania.